Cześć, witajcie z tej strony TheEndRok was serdecznie w grze Farming Simulator siedemnaście. Obecnie jesteśmy na polskich modach, ponownie tutaj już jadą do mnie dwie ciężarówki. Jedzie Krzychu
Siema no.
i jedzie Paolo.
Dzień dobry.
Paolo, dawaj, dawaj. Jedzie i dzisiaj przeprowadzkę robimy. Co to w ogóle silnika nie słychać? To elektryczny chyba. W tym Volvo.
Na wodę.
Na wodę, Paweł? Na wodę coś.
Na wodę.
No, oszczędny.
I nowoczesny bardziej.
Dawaj, Paolo.
Ja pojadę tędy.
Kredycik wzięliśmy troszeczkę na gospodarstwo. Paolo, ile to ma mocy? siedemset pięćdziesiąt koni?
No.
Także co? Ładujemy powoli, nie?
Pierwsze kombajny bym proponował.
No. Czekaj, jeden jest chyba tutaj.
Jako główny kierownik transportowy zarządzam bizon przodem.
Jest. Dobra, odpalam go.
Jak tym się jeździ? E, a, dobra.
Czekaj. Dobra, header opuścimy. Krzychu, tylko musisz mi tutaj zamknąć wrota.
No, no problem.
Bo ja tak to... Nie wiem, czy tego.
Nie, to ja zamknę.
Dobra, niech będzie Paolo.
Paweł.
Uwaga, bo jadę do tyłu.
Pole błoto.
Dobra, jedziemy.
<laughs> Zamknął w środku, biedak.
Dawaj, Paolo, mów mi, jak ja mam jechać.
Tepnij się.
Czy ja, czy ja będę dobrze wjeżdżał?
Nie otwieraj prawej.
Kieruj mnie tam.
Jedź na Pawła, żeby Paweł pierwszy wycofywał.
Idę, idę.
Kieruj mnie tutaj. No, jak w prawo, w lewo.
Trochę w prawo. Drugie.
Jego prawo.
No właśnie. <laughs> No, za mało.
Paweł, za blisko zaparkowałeś.
Jeszcze.
Czekaj, ja muszę normalnie z widoku Boga teraz to załadować.
Widoku Boga, o Boże. Ja też.
Jak to nie wejdzie tak?
To ja spróbuję może Dominatora, najwyżej Bizon na piechotę pojedzie.
Na piechotę pojedzie? Ma sens przy
Ty.
<laughs> No to wjechał Bizon. Znaczy nie Bizon, tylko Claas, sorry.
Jaki Bizon? Klas. Zaraz wjedziemy, panie. Panie kierowniku, pan się nie martwi, tutaj firma transportowa Janusz and Spółka działa na
Okay. Ja tyłem wjadę.
Czego?
pełnych obrotach.
Musiał.
I nie ma sensu. Nie ma sensu, panie.
Dobra, to kombajny chyba pojadą na piechotę.
Na piechotkę. Maszyny trzeba ładować.
Czekaj, czekaj, czekaj. Odjedź stąd. Tak samo przyczepy na piechotkę.
No rozjedziemy.
A zobacz.
Trzeba brać sześćdziesiąt.
A wjechałem.
Czym wjechałeś?
O!
A wjechałem bizonem.
<laughs> Realizm to podstawa.
No oczywiście.
No, to teraz zaparkuj ta klasę i będzie...
Dobra.
Łokieć pięta nie ma.
Ty w sumie?
Dodaj mi go. Tylko Paolo, musisz odjechać do ciężarówki jakoś, nie?
No trochę do tyłu.
Podnieś włazy.
Tam jeszcze wejdzie coś, poczekaj, Paweł, może prasę zaparkujemy.
No toż tam wejdzie jakieś pługi, ciągnik czy coś, nie?
Ale nie.
Ja prasę bym wstawił tą rolującą.
No to niech będzie prasa.
Paweł...
Że Rok ty sobie wiesz, ja odjadę.
Się buguje.
Mało miejsca.
Ej, co? Ej, ja tu jechać nie mogę.
Jak nie możesz jechać?
Patrzę się, jakby coś mnie trzymało.
Weź inny ciągnik może. Nie no, okej jest.
Nie, już, już.
Ale cię poskakuje. Tam zaczep może nie podniosłeś. A Paolo jak wykręca, ale zamknij to bramę, bramę było zamknąć.
Czekaj, dam sobie radę.
<laughs> Czekaj, on da radę.
Watch out! Paweł, mówiłem tyłem, a nie...
Zawodny ten jeździec.
Kurde, Janusz kierownik... Janusz kierownicy, ja wam mówię ludzie, na po co ja go zatrudniałem? Sam się zastanawiam.
Zobacz, Krzychu. Widzisz?
No, nic nie walnąłem.
Profesjonalny załadunek. Proszę bardzo.
To ja tylko czekam na tego. Paweł pozwoli załadować prasę przy bizonie.
Czekaj, bo on, on tutaj się męczy.
Czekaj.
No ja widzę. Weź może tylko Zetora od.
Dobra, będziemy więcej miejsca.
No tylko, że z tą bramy się złamać, to i tak będzie miał ciężko.
Patrz, już teraz.
O, się złamał.
Za małe podwórko.
Czekaj, on, on, on wyrobi. Dawaj.
Dlatego się wyprowadza stąd pan.
Dobra, to jadę.
Otwieraj bramę!
Dobra, stój, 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 stój.
Rampy. Ej, ta, ale ta prasa coś jest z nią nie tak.
Ale pojedź teraz do przodu, bo teraz on nie wiedzie.
Czekaj, na tym wyjadę.
Weź inny ciągnik może, inny ciągnik weź.
Ona chyba za nisko tego zaczep ma.
E, no możliwe.
Weź może ty z Zetorem ją wstaw.
To weź, tylko cofnij do tyłu lekko i odczep. Jak go
No co?
Teraz.
podniosło?
Widzisz, co się dzieje?
Widziałem, dawaj.
Ja to, ja to się panie za to nie biorę. Idę po drugo. Pasujące do tego sprzętu.
No to już więcej nic nie załadujemy, zaraz jedziemy. Jedziemy, nie?
No i tam rozładunek na tamtym gospodarstwie.
Dobra, Paolo, kieruj mnie.
Gdzie my w ogóle jedziemy?
Na gospodarstwo nowe.
E, krowy.
A,
Toż kredycik wzięty.
Ja poprowadzę.
okej. Jedź z tym bizonem, co?
Jeszcze wejdzie. Dobra.
Coś tu jeszcze wejdzie, czy nie?
Te ram, te, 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 te lawety są trochę za wąskie.
Dobra. Nie wiesz.
Ty tam to, ty tam to pchasz?
Starczy.
<laughs> Nie wejdzie.
<laughs> O, Krzychu.
A już myślałem.
Jak tutaj, czekaj, jak ja dam kultywator.
Dasz radę?
Zabieraj to. Ten ciągnik.
Paliwa pali od...
Dużo.
Ja nie wiem, po co ty jeszcze trzymasz tą welgerkę, skoro masz rolującą. Sentymentu?
Dobra, to ja jadę.
Paolo, nie, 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 stój. Otwieraj mi tam.
Czekaj, Paweł.
Toż tam jeszcze kultywator ładujemy, no.
Jeszcze?
A co ty myślałeś? Do pełna.
Nie wejdzie. Da, na bizon jeszcze, na daszek.
Gdzie tam na daszek? Patrz. Okej.
O Boże.
Widzisz, mówiłem, wszystko wejdzie.
Jeszcze jeden by się zmieścił minimum.
A Krzychu do ciebie już chyba nic nie załaduje.
Nie, dominator jest za duży.
Stój, a pługi ci załaduję, stój.
Nie, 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 nie ma sensu.
Nie chcesz?
Nie, lepiej pojedynczo.
Dobra. No to jedziemy, odpalamy koguty.
Co ci stało?
Co się stało?
Tamte jakby się zaczęły rozkładać czy coś.
Krzychu jak cofa.
Ja w ogóle dobrze jadę?
Nie wiem, Paolo, teraz nie patrzę.
No, tak. Paweł, będę ci mówił.
Kobieta za kierownicą ciężarówki.
Weź może się zmieni.
A czekaj, Krzychu.
To ty pojedziesz z klasą, a ja z tamtymi, dobra?
Jak nawraca.
Krzychu teraz w prawo?
Jak nawraca.
No, przy sklepie, przy lesie i tam będziesz miał.
Wyrobisz kiedyś, Krzychu?
A, panie.
<laughs> Jak jedzie.
Ogień!
Pojechał. Jak ja cię gonię. Ile to jedzie na godzinę twoje?
siedemdziesiąt coś. E, pełna kulturka, radyjko.
Tutaj w prawo.
Ogień, Paweł, ogień, ogień, ciśnij.
Ja was gonię.
Nie tam spokojnie.
<laughs>
Uff.
Ogień, ogień, ciśnij, Krzychu.
Co się stało, Krzychu?
Dobra, wyszli.
Się lepiej nie pytaj.
Opowiedz, czy ty... O co, to drzewo zahaczyłeś, czy o słup?
Nie.
Czy o krawężnik?
Zachowałem. To jedzie.
Bo to... to...
Panie, panie, tu się wyklepie, to jest ej, mechanik się zna.
To... <laughs> Na tempomacie polecam, Krzychu.
To żebym ja to jechał na tym. Paweł, ogień tam teraz.
Paolo, konwój tam jedzie.
Okej.
Koguty, Paolo, dawaj.
Nie mam, bieda.
Masz. W naczepie. Jak ja was gonię. Tym zetorkiem.
E, panie, szybciej się.
Rok z tyłu takim zatorkiem. Tyr, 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 tyr.
Teraz skręcaj! Najbliższą drogę.
Wiem. Pod górkę ma ciężko.
A nie, prosto, prosto, panie.
To się zdecydujcie, gdzie
Najbliżej.
Krzychu, ty Januszu!
wyjedziecie. Ty tam, Krzychu, uważaj z tym kombajnem.
Prosto. No dam radę prosto. Wiem, że najcenniejszy pan.
Gdzie my jedziemy?
Do góry, na górę nie jedziesz chyba. A, wjechał.
Skręci?
No, nasze gospodarstwo po prawej stronie będzie.
I do krów, do krów skręcaj. Żebyś to bramy się wyrobić? A może na drodze się rozładujemy?
Jak to pod górkę. Może być.
A to już tutaj.
No.
Panie pierwszy kierowca. Weź tam pan się bujnij i otwieraj garaże.
Krzychu. Czekaj, bo muszę tak powoli jechać.
A z tyłu tam chyba coś było miejsca wolnego.
Gdzie jest rok? Gdzie jest rok? Daleko jeszcze.
Czekaj, powoli, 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 powoli.
Jak ja do was jadę.
Krzychu, ty Januszu.
<laughs> Co ty robisz, Krzychu?
Yy, nic.
Ja tędy mogę wjechać, o.
To ty tam jedź. Paweł, ty tam się nie wkręć.
Patrz, co się dzieje. Zawodowy kierowca.
Papa. Ja z tym klasem to ja nie wiem, czy ja wiem.
Dobra. Tak jesteśmy na gospodarstwie.
Spokojnie.
Najwyżej go zgubię.
Dobra, rozładunek na drodze.
Tutaj mamy jakiś silos.
<laughs> Tak myślałem.
Posuń się.
A gdzie przepis zostawił?
A gdzie chcesz, pan? To jest pana gospodarstwo, nie nasze.
A chyba na górce.
Ja stanę tu trochę na krawężniku. Teraz będzie tak. Rok, odwróć oczy.
Czekaj, czekaj.
Przepaliłem klasa.
No, obrócimy się. Albo tutaj, o, będzie lepsza miejscowa.
Dobry.
Dobry, dobry. Co tu się dzieje?
No bo my tu kombajn odstawić.
O, elegancko.
Jak... E, tu też jest jakaś biała substancja.
No.
Siły same białe substancje widzi.
Uuu, drzewo przywaliłem. <laughs> Polo, czekaj, ja jadę cię po kultywator.
Kurza stopa, motyla noga.
Kultywator sam już chciał jechać, nie pozwoliłem mu.
Słuchaj, a ten kombajn gdzieś ci się zmieści w te garaże? Nie. Się... Polo, pod wiatę.
O, przywaliłem w bramę nowiutką. Tutaj chałupka. Silosy.
To ja.
Paolo, chodźmy tu jakieś, nie wiem, gdzie my to postawimy.
Otwieraj bramy jemu.
Idę powoli.
Bo nam nie
Bo tak się zastanawiam.
Zaraz jedziemy.
zapłaci.
Gdzieś tam jeździ?
No tu nawet zboże mam.
Milion dwieście się opłacało. Panu.
Jak ja tutaj nie wiem, gdzie tu mam kultywator dać.
Daj do jakiegoś garażu.
W garażu?
Albo na podwórku zostaw.
No ale na kosty to nie będę stawiał na kosty, nie?
Bierę wszystko, co się da.
O, ktoś tutaj mi otworzył. Tutaj, no może być.
Dawaj tu. O. Czekaj, tu idzie są.
Jak ja to tutaj schowam.
Paweł!
Nie, nie działają przed chwilą.
Paweł! Weź mojego tira i na wsteczku, na wsteku, bo tam coś się nie te zgadza, szybko.
Co? Kici, kici.
Ja go przytrzymam.
O, Rudy, to Rudy kot.
Krótko.
Idziemy, zobaczymy go.
Rudy kot przebiegł ci drogę.
Pan kot.
Ten bizon to tak trochę dobity.
No tutaj piłeczkę mamy, możemy grać w kosza.
Fajno, fajno.
Boże!
Jak poleciała!
No!
Nie! <laughs> Pierwszy rzut i od razu piłeczka.
Kosmos.
Za trzy. Aj, prawie, prawie.
A pan ładuje ciągnik i my jedziemy z sprzętem dalej, czy jakoś tak?
Czekajcie chwilę, zajmę na chwilę.
No ciągnik zostawiamy tutaj. Ale jeszcze trzeba...
A czym tam załaduje? No, mamy czym załadować, dwie sześćdziesiątki jeszcze są.
Co? No tak. A prasę, e! Kto tu jedzie?
Ja.
Prasa tutaj nie może zostać.
Jak główny nacze- jako na główny naczelnik tej firmy.
<laughs> Przywalił w słup.
O, hamulców nie ma.
Pojechał.
Panie kierowniku!
Co tam się stało?
E! Maniek, do tira! Klient nie może czekać na następną maszynę. Biegiem.
<laughs> No i zostawił.
Maniek!
Lecimy.
Maniek!
A gdzie ten Polo jest?
Paweł! Ktoś mu tu pokoju bił, czy co?
Nie wiem.
Kurwa, Maniek.
Uuu, co tutaj jest? Co ja tutaj znalazłem, Krzychu?
A mnie to już tam nie obchodzi. Pan znalazł i...
Coś podob... Co?
Już jadę stąd po następny pan. W ciągu tego dnia się wypowiedzieć.
Jak ja właściwie może tutaj schowam prasę.
Pana gospodarstwo pan tu sobie ustawia.
Uuu, tutaj będą siewniki.
Tam życzę.
Halo?
Pana nie moje.
Dzień dobry.
Co tam, Paolo, się stało?
Maniek, Maniek, dawaj na gospodarstwo!
Yy, byłem na przerwie na obiad.
Na przerwie <laughs> nawet.
Fajnie. Fajnie, fajnie. Nowoczesny. Maniek, dawaj, bo trzeba maszyny ładować, bo mi się nie wyrobiły w ciągu tego dnia.
Aluminiowy.
A jeszcze trzech klientów mamy do, do załatwienia.
Ja tam mam jednego krzyku.
Maniek, ty jeszcze nie słyszałeś planu na cały dzień.
Wow, wow. Jak ja się tym nie wyrobię tutaj. Ja jeszcze sobie tutaj garaż otworzył. Szerzej go.
A mnie wszystko boli, o Boże.
Czego?
Co? Bo biegłem szybko na dół na obiad i jakby spadłem ze schodów.
Niedobrze.
I mnie teraz noga boli.
Żyjesz? Nic ci się tam kurde nie stało?
To szybko obiad zjadłeś.
Co?
Szybko obiad zjadłeś.
Nie zjadłem.
Nie zjadłeś?
No jeszcze ma na talerzu.
Nie.
Tam poczekaj na drodze, weź drugiego Zetora i ładuj.
Albo ty sobie przyniosłeś.
No raczej.
Weź drugiego sześćdziesiątkę i ładuj tam sprzęt. Weź może tego.
O, jeziorko Krzychu, może umyjemy kółka?
Nie wcofuj tak. Gdzie?
Jak ja tu się zahaczyłem o belkę.
W jeziorku.
Tak. No i co tu jeszcze zostało na tym gospodarstwie? Rozsiewacz. Bierz prasę, ładuj z ciągnikiem.
Tam snop, snopki słomy najgorzej. A to się kiedyś się przetransportuje.
Nie, ja to to wezmę.
Panie, weźmie się przyczepę. Weźmie się tego, chwytak do tego, do belek.
To ja to ładuję.
Nie, nie chwytak. Do ładowania obornika. I się załaduje. Masz to pan gwarantowany się przywiezie.
Jaki to fajny licznik ma.
Cenie. O. Tylko się streszcza i tylko tutaj nie ma.
Oj, tam nie marudź.
A, ciągnik sobie zostawię tutaj na trawie, niech stoi ładnie.
Opuść.
Albo w tym miejscu tutaj.
Zepnij.
Będzie elegancko.
Ładuj do sześćdziesiątki i ogień.
A co tu się dzieje, Paolo? To to dawaj, ty tego nie, to nie ładuj, ja tym pojadę.
Ty nie. Nie, to też jedzie.
Nie.
Musi czymś wrócić przez w końcu tyle kilometrów bieg.
Oj. Ja do tego siadłem. No i... Krzychu.
Stój tam, a nie.
Mamy problem. Nie pojedziemy nigdzie.
Poczekaj.
<laughs>
Przywal w coś. O, dobra, poszło.
Co porobił?
Wow, wow, wow.
Poczekaj, Paweł, ja pierwszy.
Jaki hamulec? Okej. Ta prasa to mi chyba się podoba.
Tu już wszystko zabrane będzie? Czy coś jeszcze zostanie?
Chyba że pan coś po kątach pochował, to ja nie wiem już.
A biały proszek bierzemy?
Nie, nie, nie bierzemy Paolo. A tutaj jeszcze, panowie. Do
Co tam
Co tam zostało?
ziemniaczków.
pochowane zostało?
Chodź. Właściwie tutaj to możemy na razie zostawić do ziemniaczków. Akcesoria całe i tak dalej.
Ziem ziemniaczków to ty masz dużo.
Paweł, przepinaj się.
No, aż przez ściany wychodzą. Dobra, to to na razie zostawimy tutaj.
Przepinaj, przepinaj się, Paweł, szybko, to weźmiemy jeszcze.
A to jeszcze tu są, matko, myślałam, że tylko tam
No.
Co on tam jeszcze ma?
Do ziemniaczków.
kartofelki.
A tu ziemniaki, to tam...
Kartofle z ziemniakami.
To weź jeszcze to sadzarkę, załaduj.
Nie, to zostawimy na razie. Niech tam leży. Powoli, powoli.
Przodem byś wjechał.
Pogniesz, panie zaczep.
Odbierz mi od internetu kawał.
Jak to powoli ma skręt to auto.
No jest.
A zobacz, jaki ma fajny...
A tu się nie da niczym tych maszyn przypiąć, co?
Nie.
Ale to ja będę miał problem.
A ta prasa to się nie zmieści.
No to mówiłem, przodem wiedź, to coś się jakoś tam przyklepie się, przypinie i...
Zmieści się.
Przodem wiedź!
O, dobra. Nie wiedzie teraz.
Nie jeżdżę po tym.
Jak on chce wjechać, tak. <laughs> Ale złóż to prasę chyba, bo to jest robocza, tak? Czy nie? A nie, to jest transportowa.
Musi być na tym, na transportowej.
Yy. Czekaj, przodem wjadę.
Tam najwyżej będzie pół headeru wisiało nad ziemią.
To dawaj.
Czego?
Pół podbieracza będzie się działo.
Podbieraka krzyczy.
Tam przybliż się do tamtej strony, do domu się przybliż.
Ja muszę prościej sobie.
Stój! Nowiutka leweta.
Nie, tak nie walnąłem, spokojnie.
Ja myślę, bo już byś tutaj nie pracował.
Tak, bym się bym się zwolnił.
Jedzie, jedzie kierowca.
Bombowcu.
Cześć. No to ta prasa jakaś ruska jest, nie?
Dobra. Jedź do przodu. Maksymalnie do lewej się podsuń i jedź do przodu.
Jedź i zamknij rampę od razu.
O!
Co on robi?
Czekaj.
Wjeżdża, wjeżdża. Uda się.
Nie uda.
Dobrze jest. E elegancko.
Dobra, jedziemy.
<laughs>
Y.
O, zgaś.
To nie ja.
Pro, profesjonalny załadunek.
Zawsze najlepszy.
Oczywiście.
<laughs> Dobra,
Jesteśmy najlepsi.
Możemy jechać.
jedziemy stąd.
Paweł, pojedziemy inną drogą teraz, dobra? Tamtej.
Ja jak, jak, jak najszybciej, żeby dojechać, bo to nie spadło, a nie.
Ja pojadę inną, żeby na gospodarstwo wjechać.
Nie spadnie ci. To dawaj, Krzychu. A co tam mnie wykręcisz?
Palić musi. Niby nie chodzi, a odpala pół godziny.
Jak ja zaraz... No to już mówiłem, to elektryczny.
AdBlue.
sześćdziesiąt elektryczna?
Przerobiony.
sześćdziesiąt się trzy.
Ale turbo to chyba jakieś założone u siebie. Tutaj, nie?
Może nie wiem.
Nie wiadomo co tutaj.
Panie, kupiłem to w leasing.
Tak przyspiesza.
Nie interesuje mnie to, aby to jeździło.
Dobra, pożegnamy się z gospodarstwem.
Zamknij bramę, przyklej yy, tabliczkę na sprzedaż.
Oczywiście.
A wiesz co, za darmo.
<laughs>
<laughs> I jedziemy.
Może, może jakiś się znajdzie. Wariat na to. No nie! Siewnik spadł. Na wozu.
<laughs> Co się stało?
Zaraz pług spadnie. Czemu te maszyny się nie trzymają na tym tym?
Czekaj, to ja to na bok zepchnę.
Te maszyny pospadają, zanim ja tam dojadę.
Ja nie mogę. Ojeju. Krzychu, potrzebuję pomocy. Wypadek. Przy pracy.
Lepiej się zainteresuje zakupem nowego rozsiewacza, nie takie jakieś małe coś.
No i auto to też.
Idź pan do sklepu, zagadaj z Henkiem, Heniek sprzeda.
Dobra. Jak ja to zostawię na razie.
Chyba że pan w bagażnik na pasy przypnie.
Dobra. Ja biegnę do was na farmę właściwie. Hmm, czekajcie.
Idź po Zetora rozładowywać ten sprzęt.
Co to jest? Aha, dobra, to jest bizon.
Co to mi było przed oczami moimi?
A ja?
Gdzie wy jesteście?
Przychodzi, nie, nie miałeś załadowanej jeszcze siewki?
Eee, zgubiła się po drodze.
Rozsiewacz zgubił. Na te pługi to ja nie wiem, jak my je podniesiemy.
Nie.
Rę, rę, ręcznie.
Panie, pan lepiej mi powie, pa Paweł, jak ty żeś
<laughs> Zaraz wyleci.
odczep tą lawetę.
Gdzie plaster trzeba?
Czekaj.
Ja zjadę do przodu, odczep ją.
Na pewno?
Tak.
Dawaj.
Teraz to już w ogóle. Ej, czekaj, wyskakuję.
O, idziesz, idziesz.
Do tyłu, nie, no może. Weź odpinaj, odpinaj. Nie mogę. A, weź przyjedź mi strąć z niej, czy coś.
Czekaj.
No jeszcze siewnik odczepiłem. Dobra.
Ja mam pomysł. Stój tam.
Przodem. Przodem weź mnie trąć.
Jak ja, jak ja cofam. Czekaj, bo ja cofam.
Oho. No nie, dobra, myślałem, że już utknąłem. A, a z siewnikiem co się stało?
Odpiewem. To podepniesz sepnik, ja go zapnę i ten.
Dobrze robi.
Je, się zmieścisz nią?
Krzychu, ty lewitujesz.
<laughs> Nie musisz mi tak mówić, dzięki.
Poszedł!
Boże.
O, cofnij.
Nie mogę.
Posiew... Już po siewniku.
Poznaniak.
Czekajcie, też chcę się bawić.
Paolo, potrzebujemy pomocy. O, poszło.
Krzychu.
Jeszcze nie. Na butli się trzyma.
Tylko... <laughs> Stój, stój!
Cofnij, Paweł.
O. O, panowie, co się stało?
Brak fizyki w tej grze. Cofaj, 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 Paweł. Żebym ja wisiał. No, będziesz miał na screena.
Krzychu, jeszcze raz.
O.
W bok mnie uderz.
<laughs>
Sąsiada! <laughs>
Dobra, cofaj. Panik.
Ale wszystko spadło. Każdy jest zadowolony. <laughs>
Do góry nogami. No ja nie wiem, kto będzie płacił tutaj za blacharza.
No, a kto jest szefem tej firmy? Krzychu. To jest Buning.
To się wyklepie.
Wszystko klepał.
Ja myślę, że tutaj jednak y, musimy wezwać dźwig.
Nie wiem, czy to się uda bez ładowacza czołowego.
Oczywiście. Jak już, już prawie jesteś w domku.
Może wiedziesz do... To, to drzewo to wiesz, że nie jest tego, nie ten.
Ja wiem.
Nie wiem, czy jak ta ławka.
Spokojnie, ja tutaj prawo jazdy zdałem normalnie. Na takie maszyny.
Widzę. Da, dawaj, ogień.
A jakaś babcia sobie w tym domku żyje.
Ogień!
Nagle ten przyjeżdża jakimś ciągnik za płotu i jej wpada.
I Matko Boska.
Y, myślę, że jednak...
Ona nawet ma ciągnik.
Paolo.
Ja.
Tutaj...
To mój nowy ciągnik, podoba się?
Ja myślę, że zostaniesz... Co? No, dawaj, dawaj, dawaj. Siadaj do tego. Jak już prawie ciebie dostałem. Mamy pro... O! Paolo, teraz musisz mi pomóc.
Co ty zrobiłeś?
Bo ja tak troszeczkę utknąłem. Może wyjadę. O, dobra, poszło. Udało się, Krzychu?
Czekaj, ja, ja jeszcze na nitce się trzymam.
Jak który tutaj jeździ? A to Paolo tym.
Krzychu.
Czekaj, ja... o! Poszło. Elegancko. Misja ratunkowa zakończona sukcesem.
Zetro, czeska moc. Paweł, bierz tu jakiego pługa i...
No, chyba nie.
Ogień na tłoki.
Moglibyśmy ten, do sześćdziesiątki tą lawetę przyczepić.
Mm.
Toż to nie pojedzie.
Średnio bym powiedział, tak średnio. Paweł, ty się bójnisz tą potosiewkę?
Nie.
To się potem przywiezie. Bo tam jeszcze samochód trzeba
Gorzej.
No, podczepił czwórki, jedzie.
Sześćdziesiąt czwórka pół. To ma sens.
No. Podorywkę można by porobić.
Gdzie ten pół?
Postaw gdzieś tam może na górę, wieź przy silosach.
To hamulcy to nie ma.
No niestety. Widać jaki sprzęt biedny.
Jak my jedziemy się zawrócić na stację C P N. Jakie to cichutkie. To nie słyszę, że to prawie jeździ.
No dobrze.
Żeś odstawił, a to fajnie odstawiłeś.
Wow, wow, wow.
Jedziemy po siewkę.
To jedź.
Jak tam jeszcze jest samochód do zabrania.
Ja pójdę, wezmę.
Bo on tak trochę utknął.
Poświęcę się.
I to masz ciężarówkę swoją.
Paweł. Enter.
Jak ja zjadę na pobocze, na chodnik.
A.
To siewka leży.
W ten sposób.
Awaryjne.
No praktycznie no, przyjedziesz, to ją znajdziesz.
Koło sklepu gdzieś tam była.
Yy, powiem tak, stoi na niej samochód.
Aha.
Co tu awaryjki włączył?
No to Paolo już wiesz gdzie?
Paliło czy nie?
Teraz już jest przejazd elegancko. No to idziemy, obejrzymy jeszcze gospodarstwo na sam koniec. Czy ja furtkę mogę zamknąć? Nie, no a szkoda. No nic.
Ja jadę do domu.
Tutaj chodnik troszeczkę jest kawałek. Jak to wygląda? Piłeczkę.
Ja jadę do bazy załadunkowej.
Ta? Chodź, zobaczysz farmę jak wygląda.
Panie.
Tutaj ogród.
Te, tego co tam wyprowadzałem trochę więcej miał. Ale komornik wszystko zabrał.
Aha.
Dobra, także tak to mniej więcej wygląda. Te gospodarstwo. Tutaj są krowy. Tam jest zbiornik. Tutaj jest kolejny.
Pomóżcie.
Silosy. Co się stało, Polo?
No bo siewka mnie przewróciła.
No gdzie ty... Czekaj, ja cię tutaj spróbuję znaleźć. A gdzie ty jesteś dokładnie?
Tam gdzie siewka.
Ja cię nie widzę aż tak daleko. No nic, muszę podejść. Teleportujemy się. A teraz go widać. No. Jak widzicie, co Paolo narobił. Myślę, że to jest ten czas, aby zakończyć odcinek. Także co, był dzisiaj ze mną dzisiaj Paolo,
Ja. Cześć.
Krzychu.
Ano.
Jak wam się spodobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę i trzymajcie się do kolejnego. Cześć!